Cześć, przed nami kolejne zadanie z Mistrzostw Polski w łamigłówkach, tym razem dziewiętnaste i to są playoffy i to jest zadanie Skyscrapers. Czyli mamy tutaj taki oto diagram i teraz umieszczamy w nim cyfry od jeden do sześciu. I teraz w każdym rzędzie i w każdej kolumnie cyfra musi występować dokładnie jeden raz. I każda z tych cyfr, ona reprezentuje jakby wysokość tego wieżowca, który jest tutaj umieszczony. Czyli przykładowo jak tu byśmy mieli pięć, to to jest wieżowiec o wysokości pięć. I oczywiście wiemy, że wyższy budynek zasłania niższy. A te cyfry tutaj poza, one wskazują, na ile budynków jest widocznych w danym kierunku. Czyli jak tu mamy dwa, to znaczy, że jeżeli osoba by tu stała i patrzyła się na wprost na ten rząd, to widziałaby tylko dwa wieżowce. No i tylko tyle praktycznie jest nam potrzebne, żeby spróbować to rozwiązać. Więc mamy liczby od jeden do sześciu. Widzimy, zazwyczaj w takich zadaniach ja lubię patrzeć um, zarówno na największe, jak i najmniejsze liczby. Um, I teraz popatrzmy sobie na, na tą piątkę. Um, skoro tu widać pięć wieżowców, no to wiemy, że szóstka nie może być tu, tu, tu i tu, czyli szóstka może być tylko w tych dwóch. Ale jeżeli by była w ostatnim, no to przeszkadzałaby nam z tą dwójką, czyli automatycznie możemy dać tutaj szóstkę. Teraz popatrzmy na tą piątkę. Sytuacja jest analogiczna jak do tej, tylko że tutaj już szóstki być nie może, bo w tym rzędzie już jest. Więc ta szóstka musi być tutaj. <clears throat> Pozostałe to oczywiście będzie dużo możliwości. Teraz skupmy się może jeszcze troszkę na tej piątce, bo widzimy, że tu jest pięć cyfr, które są w rzędzie, które będą zawsze, one muszą rosnąć, bo tu jest szóstka, czyli to będzie jakaś pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. Czyli one muszą rosnąć i oczywiście tu będzie jakaś inna. I tu jest akurat ważna rzecz, bo em, skoro one będą rosnąć, to one będą wyglądać w jakiś taki sposób. trzy, cztery, cztery, pięć. No a tu oczywiście, tu już może być akurat wszystko. Ale teraz pytanie, czy tam może być wszystko. Wiem, że tu jest dwa, czyli cokolwiek tu będzie, te dwie, te dwa wieżowce muszą być niewidoczne. Czyli tu może być trzy, cztery lub pięć. Czyli wiemy, że jeden i dwa musi być w tych komórkach. Zatem z automatu możemy sobie dać tutaj zarówno jeden, jak i dwa. Co do reszty, no jeszcze pewności takiej nie mamy. <clears throat> Skoro tu jest dwójka, to znaczy, że tu musimy mieć sześć. Ze względu na to, że widzimy tylko dwa wieżowce, oczywiście cokolwiek innego niż szóstkę byśmy tutaj dali, to by było oczywiście większe. Dobrze, no to myślimy, myślimy dalej. Popatrzmy na tą kolumnę. Gdzie tu może być szóstka? Czy tu może być szóstka? Nie, bo wtedy z tej czwórki nie spełniamy. Czy tu może być? Też nie. Czyli zostaje nam jedna możliwość, otóż szóstka tutaj.
W związku z tym zostały nam oczywiście tylko dwie szóstki, jedna w tym rzędzie i jedna w tym rzędzie. W tym rzędzie, jak popatrzymy na szóstkę, szóstka nie może być tutaj, czyli szóstka musi być tutaj i automatycznie tworzy nam się szóstka tutaj. Czyli mamy już rozwiązane szóstki. Dobrze. To popatrzmy teraz znowu na takie podobne, podobne elementy, czyli rosnąca liczba, rosnące cyfry, rosnące wieżowce. Mamy to tutaj w tej czwórce, bo tu wiemy, że tu musi być jeden, dwa lub trzy, dwa, trzy lub cztery lub trzy, cztery, pięć. Nie wiemy oczywiście jeszcze w jakiej, które dokładnie tu będą, no ale to jest jakiś ten nasz start. Skoro tu jest dwa i tu jest trzy lub cztery, to tu może być tylko jeden, dwa lub trzy. Oczywiście nie wiemy jeszcze w jakiej, w jakiej kolejności. Dobrze. Skoro tu jest trzy, cztery, pięć, tutaj może być akurat oczywiście też wszystko. Tutaj jest cztery. Wiemy, że jedna z cyfr nie będzie widoczna akurat tutaj. Reszta musi być widoczna. Popatrzmy na tą piątkę. Na pierwszym miejscu musi być jedynka lub dwójka, czyli tu akurat musi być dwójka. E, tutaj, tu będziemy mieć jeden lub trzy. Tu będzie jeden, trzy, cztery. No i tu oczywiście już idziemy dalej. Gdzieś ta jedynka nie będzie akurat u nas widoczna. Popatrzmy teraz tutaj. To miejsce jest na pewno niewidoczne, patrząc na te, ten rządek ze strony tej czwórki. Czyli to oznacza, że to musi być oczywiście większe od tego, czyli tu musi być trzy lub cztery. Piątki nie może być, bo wtedy oczywiście nie spełnimy. I tutaj także analogicznie trzy, cztery. Czy może tu być trójka? Nie może tu być trójka, więc to akurat możemy sobie skreślić. Czyli tu może być tylko cztery, pięć. I oczywiście tam na końcu no to zostanie nam praktycznie wszystko, co, mm, wszystko, co jest możliwe. E, dobrze. Czy widać tutaj jeszcze jakieś takie główne elementy? Z tej czwórki możemy tutaj w sumie popatrzeć. Tu mamy jeden, dwa, trzy, tu jest jeden, dwa, trzy, cztery, no i kolejne tu już będą szły praktycznie w górę. Yy, Tu nam zostało tylko trzy, cztery, pięć. Tutaj też mamy trzy, cztery, pięć i trzy, cztery, pięć. I teraz spójrzmy na ten rząd. Skoro tu jest trzy, cztery, pięć, tu jest cztery, pięć, tu też jest trzy, cztery, pięć, to znaczy, że w tych trzech muszą być wszystkie trzy, cztery, pięć. To znaczy, że tu zostaje nam w sumie dwójka. I skoro tu jest dwójka, trójka też była użyta, tu oczywiście musi być jedynka. Czyli mamy jedynkę rozwiązaną tutaj na dole i dwójkę rozwiązujemy tutaj. E, dobrze, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To już wygląda coraz bardziej obiecująco. Mm, pomyślmy, pomyślmy, co jeszcze tu można by zrobić. Tu jest oczywiście nasze trzy, cztery, jeden, dwa, trzy. Czy mamy jeszcze jakieś takie ważne warunki, na które moglibyśmy popatrzeć? Szóstki mamy rozwiązane, dwójki. Jak wyglądają dwójki? Może być tu, może być tu. Mm. Ciężko tutaj. O! Wydaje mi się, że widzę pewną ciekawą prawidłowość, bo mamy tutaj czwórkę. I teraz co my z tego... I teraz co my z tego wiemy? Wiemy tyle, że tylko jedna cyfra tutaj jest ukryta. I teraz jeżeli tu nie będzie dwójki, tylko będzie trójka, to znaczy, że dwójka gdzieś też tu będzie ukryta, jak i jedynka. Czyli tu musi być właśnie dwójka. Czyli mamy kolejny, kolejną rzecz rozwiązaną. Ym, jedynka oczywiście ona będzie gdzieś tutaj, ona będzie ukryta. Ym, nie wiemy jeszcze do końca w którym miejscu. Tu jest trzy, cztery i tu jest trzy, cztery. Czyli w żadnym innym w tej kolumnie nie będzie, nie będzie ani trójki, ani czwórki. Czyli tu zostało nam jeden, dwa, pięć, czyli możemy sobie praktycznie to już wpisać. E, tu oczywiście też nam zostało trzy, cztery, pięć. Mm. Jakie jeszcze tu są dostępne nam dwójki i dwójki tu. I popatrzmy na ten rząd. To jest jedyne miejsce na dwójkę, bo oczywiście wszystkie inne są zajęte, czyli tu zostaje nam jedynka, automatycznie tutaj skreślamy jedynkę. I to jest jedyne miejsce teraz w tym rzędzie na dwójkę, to jest jedyne miejsce tutaj na piątkę. Bardzo ładnie. Czyli tu, to popatrzmy teraz tu. Tu jest trzy, cztery i tu jest trzy, cztery, czyli została tu nam piątka. Mhm. No to wpisujemy sobie piątkę. Oczywiście ją możemy stąd skreślić. E, Co dalej? Zostały nam te jeden, trzy, cztery, tutaj też jest jeden, trzy, cztery, tam akurat jest tylko trzy, cztery. Hmm. <laughs> Tu jest trzy, cztery, tu jest cztery, pięć. No i tu też jest, tu jest jeden, trzy, cztery, pięć, no i tu jeden, trzy, cztery. Dobrze, tu gdzieś jedynka nie będzie widoczna. trzy, cztery, pięć. cztery, pięć, jeden, trzy, cztery. O! Tu nie może być piątki. Ale jeżeli piąt... Tu jest jedyne miejsce praktycznie na piątkę, o ile się nie mylę. Zgadza się. Czyli oczywiście wpisujemy piątkę. I teraz my tu ta liczba będzie się ukrywać, czyli to musi być w ciągu rosnącym. W związku z tym tu musi być jedynka, tu musi być zatem trójka i czwórka. Skoro tu jest czwórka, tu jest trójka. I patrzymy dalej. Czyli tu jest cztery, tu jest pięć ze względu na to, pięć, cztery, zostaje nam trzy i tu zostaje nam jeden. Em, tutaj piątka, jedynki, ok. Czyli tutaj trzy i cztery zarówno w obu tych, yy, czyli trzy, cztery nie może być tutaj, czyli tu musi być pięć i tu zostaje nam jeden. Skoro tu jest pięć, to też nam zostało tutaj trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, czyli tu mamy cztery, tu mamy pięć. Tu jest, skoro tu jest cztery, tu jest trzy, tu jest trzy, tu jest cztery, czyli tu jest trzy, czyli tu jest cztery, czyli tu jest trzy i tak oto końcówkę mamy zrobioną. Sprawdźmy sobie jeszcze, czy w sumie spełniamy te wszystkie warunki. Z tej strony jedynka, szóstka, tylko dwa widoczne. Z tej strony dwa, cztery, pięć, sześć, cztery, trzy, sześć, pięć, sześć, jeden, dwa, trzy, sześć, dwa, cztery, pięć, sześć, też są cztery, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jest pięć, jeden, dwa, trzy, cztery, sześć. I jak widzimy, w każdym rzędzie i w każdej kolumnie mamy tylko i wyłącznie jedną, każdą cyfrę użytą raz. Więc tak oto rozwiązujemy te zadanie Skyscrapers, Mistrzostw Polski w łamigłówkach z playoffów. I jakbyście mieli jakieś pytania, dzięki.